Widzowie, bierzemy sobie dzisiaj takie typowe zakupy w Biedronce.
Wiadomo.
Żeby wiadomo, Pepsi pierwszy.
Pepsi.
Potem bierzemy mleko łaciate. Łaciate. Co nie? A następnie weźmiemy sobie coś słodkiego. Co bierzesz? Stawiam.
To wiesz?
Co bierzesz?
To jak góralek, Jerzyk.
Góralki masz.
Nie,
Ja chyba kosiarze wezmę.
O, tutaj jest góralek.
To weź sobie góralki. Ja wezmę sobie kokosowe drażetki.
No, dobra.
Dobra, i idziemy sobie skasować. Sprawdzimy, ile za to zapłacimy. Ja jeszcze reklamę.
100 zł.
No, się śmiesz.
Może być?
O. Dobra.
Macie tyle?
Nie.
Nie?
Nie mam tyle na karcie.
13,60.
Proszę. Reklamówka. Duża.
Nie masz reklamówki? Nie masz reklamówki?
Nie. Musimy swoją.
Proszę bardzo.
Ej, stary. Już tam do szkoły.
No już stary zakupiłem.
W sumie.
Proszę bardzo.
Paragon mamy?
Gdzieś tam jest.
Where are the paragon?
O, dziękujemy bardzo. Do widzenia.
Dobra.
No, na razie.
Do widzenia.
Do widzenia.
Faktycznie. Za zakupy zapłaciliśmy równo 13. Czekaj, bo nie widzę tutaj, sorry, przepraszam. 13,60 może być, widzowie, troszkę rozmazane. O, 13,60 zapłaciliśmy tutaj. Więc naprawdę bardzo, no nawet nie tanio za duże zakupki. A więc naprawdę, widzowie, pozdro, subskrybujcie. Subskrybujcie nasz kanał, bo naprawdę by się przydało. Bo my mamy mega mało subskrypcji. Oczywiście wbijajcie na naszego TikToka, Bartek Rytkowski. No i widzowie, to tyle chcieliśmy wam. Chcieliśmy tylko sprawdzić. No i po prostu, no cześć. Żegnam was, widzowie. To jest oczywiście...
Pozdrowionka dla każdego.
No właśnie, pozdro widzowie, zostawcie suba i łapkę w górę. Pa! Pa, wbijajcie na mojego TikToka, Bartek Rytkowski, pa! Nie, trochę to dziwnie.
Głupie to było, stary.